W książce Resortowe Dzieci Służby opisujemy, poruszamy tą sprawę. Więcej będzie w tej następnej części, teraz co piszemy, ale tutaj też również tym się zajmujemy. Proszę Państwa, przypomnijcie sobie rok 2010, kampania prezydencka. Kampania prezydencka, w kampanii pracuje Joanna Kluzik-Rostkowska na rzecz Jarosława Kaczyńskiego, tak? Paweł Poncyliusz, Elżbieta Jakubiak, tak? I parę innych osób. Michał Kamiński, ale tu nie mówię o... I proszę Państwa, i co jest później? Jarosław Kaczyński, ta kampania jest bardzo źle prowadzona, oceniana przez wiele osób. I później mamy odwrót, przewrót. Nagle powstaje partia Polska jest najważniejsza, notabene ukradziona nazwa, bo wcześniej powstało stowarzyszenie. I PJN sobie tam działa, działa, działa. I jak się dowiaduję, że za PJN-em stoją również ludzie służb specjalnych, a doradcą jest między innymi Sławomir Petelicki. I się pytam Poncyliusza, czy to jest prawda. On mówi tak, to prawda. To jest w książce. Proszę Państwa, to właśnie w tych służbach, to już w tej żółtej książce opisujemy to. Pyta Pan o teraz, ale to już jest przeszłość. 5 lat minęło, tak? Pyta Pan o teraz. Proszę sprawdzić na przykład, co się dzieje, jacy ludzie się kręcą wokół partii Ryszarda Petru czy Pawła Kukiza. Proszę sprawdzić, co tam się dzieje. To nie są ludzie na listach, bo chociaż być może Stonoga, którego doskonale znam, ponieważ pierwsze opisałam jego całą karierę. I doskonale wiem, co robi Stonoga. I proszę Państwa, Zbigniew Stonoga miał mnóstwo zarzutów, które on został z tych zarzutów oczyszczony, ale był używany przez Centralne Biuro Antykorupcyjne do operacji specjalnych. Wręczał łapówki kontrolowane. Była, proszę Państwa, historia związana ze Stonogą, a jego doradcą był, proszę Państwa, nikt inny jak Tymochowicz, jak Piotr Tymochowicz. I pytacie Państwo, jakim projektem jest Stonoga? A ja odpowiadam, trzeba by patrzeć, kto przy nim stoi. Piotr Tymochowicz, który zorganizował spotkanie w Szkole Głównej Handlowej i rozdał ludziom takie formularze, żeby ludzie, którzy chcą się dowiedzieć na temat sztuki manipulacji, bo wykład dotyczył sztuki manipulacji i przyszło mnóstwo ludzi, żeby wpisali swoje dane osobowe. Jeden z internautów sprawdził w internecie szybko, to był, proszę Państwa, zwyczajowy formularz używany do rejestracji partii politycznych. I tenże Tymochowicz to była jedna z ostatnich osób, która widziała się z Andrzejem Lepperem przed jego śmiercią. Są jego zeznania w aktach. I tenże Tymochowicz namawiał do Leppera, żeby sobie dał spokój z rejestracją partii politycznej, co Andrzej Lepper i z polityką, co Andrzej Lepper miał robić zaraz 2-3 dni, ale nie żył już, tak? Na drugi dzień. Tymochowicz, który się objawił w miejskiej samoobronie, czyli u Palikota, bo był jego doradcą.
Rodzice Piotra Tymochowicza, fizycy pracujący w Niemczech, proszę Państwa, figurowali w archiwach służb specjalnych jako tajni współpracownicy wywiadu komunistycznego. A jednym z ludzi, którzy zajmowali się właśnie prowadzeniem i zlecaniem zadań dla Piotra Tymochowicza, dla rodziców Tymochowicza, proszę Państwa, to był znany dzisiaj z telewizji dyrektor Departamentu 11 Aleksander Makowski. Także tylko przedstawiam fakty. Tylko przedstawiam fakty. Pytał Pan, jak duży. Myślę, że bardzo duży, ponieważ ci ludzie wiedzą, że jeżeli PiS dojdzie do władzy, to się przynajmniej w wielu miejscach zostaną odcięci od bardzo dobrych zysków. Oczywiście oni mają oszczędności, bo mi się też Państwo pytacie, no przecież oni mają na pewno na Cyprze spółki, oszczędności, mnóstwo pieniędzy. Tak, ale ile można żyć z oszczędności, a poza tym zawsze najbardziej szkoda tej złotówki, która brakuje do miliona. <laughs> Więc proszę Państwa, to tak właśnie wygląda.